Cześć, Kornelia Jasek, agrifoodTEF. Przed nami kolejna ciekawa rozmowa o innowacjach technologicznych w sektorze rolno-spożywczym. Zapraszam na kolejny odcinek z cyklu W polu Innowacji. Tematem dzisiejszego odcinka jest technologia rozpoznawania szkodników na plantacjach. W takim razie nie mogło z nami zabraknąć Łukasza Kopińskiego, C E O Ribes Technologies. Witaj.
Cześć, witaj.
Stworzyliście Izydora, autonomiczną platformę do rozpoznawania szkodników i stosowania miejscowego oprysku na plantacjach borówek. Jaki cel, y, przyświecał Wam przy tworzeniu tego rozwiązania?
Głównym celem, który przyświecał nam tworząc to rozwiązanie, było e, narzędzie do zrewolucjonizowania sposobu ochrony plantacji. I temu y, służy Izydor. Ja jako sadownik, mając doświadczenie, wiem, ile czasu, jak kosztowne jest y, monitorowanie stanu zdrowia plantacji tradycyjnymi metodami. Sposób, który wykorzystujemy w naszym narzędziu, odpowiada na te wyzwania.
Ważną rolę w Waszym rozwiązaniu odgrywa autonomia. Dlaczego uznaliście ją za istotny element?
Autonomia jest sercem Izydora, jest czymś, co go napędza i wyróżnia. To jest sposób, który pozwala nam optymalizować koszty i zwiększać efektywność w produkcji. Obniżamy do pięćdziesięciu procent stosowanych pestycydów, chronimy środowisko i uwalniamy czas, uwalniamy pracę człowieka, który nie musi w trakcie tego zadania nadzorować nasz pojazd.
E, powiedz mi proszę, czy Izydor, e, jest w stanie rozpoznawać tylko jeden typ szkodników, czy może być wyspecjalizowany w rozpoznawaniu kilku ich typów?
Jest wyspecjalizowany w wielu rodzajach szkodników, ponieważ na plantacji nigdy nie ma problemu, <laughs> tylko jednego problemu, jest wiele tych problemów, także staramy się odpowiedzieć na jak najwięcej tych problemów, po to, żeby za pomocą jednego przejazdu, detekcji, skanowania, rozpoznawania i oprysku zaleczyć występujące choroby w postaci szkodników na plantacji tym jednym przejazdem.
E, W tworzeniu rozwiązań opartych na sztucznej inteligencji kluczową rolę odgrywają dane. Jak u Was wyglądał proces zbierania danych do uczenia modelu?
To jest, przyznam szczerze, największy, najważniejszy element całej naszej układanki. Dane zbieramy bardzo precyzyjnie. Ja jako naukowiec i rolnik sam in-, e, osobiście angażuję się w ten proces. To jest mozolna praca, długotrwała praca i to jest coś, co de facto w przyszłości będzie też dawało przewagę konkurencyjną. To, że my posiadamy dane, że gromadzimy je, że powiększamy tą naszą bazę danych. E, Wykonujemy tysiące zdjęć. To były zdjęcia robione mnóstwem różnych rodzajów aparatów, kamer, dronów. Testujemy różne urządzenia, które mogą jechać na Izydorze i wykonywać te zdjęcia. De facto, koniec końców, najważniejsze jest to, jak etykietujemy to, co widzimy na zdjęciach. Porównujemy to z tym, co widzimy rzeczywiście na plantacji. Uczymy i trenujemy algorytm w różnych kategoriach, różnych klasach tych przypadków, bo możemy przypisywać klasy faz rozwoju szkodnika i to robimy. To są różne rodzaje szkodników, plus to właśnie ich fazy rozwojowe, plus to, że mamy różne zmienne w otoczeniu, które powodują, że nasz algorytm musi być trenowany bardzo uniwersalnie, bardzo, w sposób bardzo y, szeroki, by odpowiadać na te zmienne. Współpracujemy też z liczną grupą rolników, którzy udostępniają nam swoje dane, również z instytucjami badawczymi, który, którzy, które nas wspierają w tym naszym działaniu.
Wspomniałeś o tym, że skorzystaliście z różnych typów urządzeń do zbierania danych. E, W jaki sposób poradziliście sobie w takim razie z ich e, różnorodnością? Czy to był istotny e, element e, tego procesu?
Same urządzenia dostarczają nam w miarę podobnych, koniec końców, fotografii, które opisujemy, które oznaczamy, to co widzimy na nich. Największym wyzwaniem było dla nas to, że mamy zmienność w przyrodzie. I zaczynając od wiosny, jak rejestrujemy te zdjęcia, to mamy pędy, na których są świeżo rozwijające się liście o pewnej charakterystyce swojej koloru zielonego. Później mamy kwiaty, później mamy zawiązki owoców, zawiązki owoców się zaczynają wybarwiać. To wszystko jest tym tłem, w którym są wkomponowane te owady i na to wszystko musi odpowiadać nasz algorytm, by nie pogubić się. Jedynym takim plusem w naszym rozwiązaniu i taką fajną wartością dla nas ułatwiającą jest to, że robimy to wszystko nocą, z uwagi na wymagania, żeby ochronić zapylacze, więc oprysk może być tylko nocą, więc te zdjęcia też robimy nocą i dzięki temu to tło nasze jest stabilne. Ale już kolor liścia, wielkość liścia, czy jest owoc, czy jest kwiat, czy owoc dojrzały, czy duży, czy liście już są, tak jak teraz jesienią, żółknące, to wszystko wpływa na to, jak algorytm się zachowuje i my musieliśmy to odpowiedzieć na tą potrzebę i ten algorytm tak trenować, by, by radził sobie w ka- o każdej porze roku z różnymi typami owadów.
Jakie największe wyzwania napotkaliście na swojej drodze, projektując Izydora?
Największe wyzwanie to jeszcze przed nami. Chodzi o skalowalność, żeby przenieść teraz to rozwiązanie z tych kilkudziesięciu hektarów na tysiące hektarów upraw, na których on miałby mieć zastosowanie i sprawdzić się tam. To również zmienność biologiczna, gdzie mamy cały czas <clears throat> funkcjonujące w przyrodzie różne zjawiska, które są charakterystyczne dla danego sezonu wegetacyjnego. W jednym sezonie jest akurat większa wilgotność, występują takie czy inne właśnie przypadki infekcji, chorób, nawet tych grzybowych, które powodują, że liście się zmieniają, a liście są naszym tłem. E, intensywność, presja szkodników jest zmienna, więc ta zmienność biologiczna jest też ogromnym dla nas wyzwaniem, jak również integracja, bo nasz pojazd musi się integrować z istniejącymi na rynku systemami zarządzania gospodarstwem. I to jest taki w sumie trzecie, trzecie takie wyzwanie, które jest dla nas do zaadresowania.
Czy widzicie potrzebę wsparcia w zakresie prawnym czy szeroko rozumianego compliance przy tworzeniu tego rozwiązania?
Tak, zdecydowanie. Tutaj potrzebujemy y, eksperckiej wiedzy w zakresie odpowiedzialności y, za autonomiczne pojazdy y, i, te, i to również ym, w zakresie przepisów A I, y, użytkowania A I w rolnictwie, jak również compliance y, z przepisami, wymaganiami, które są w Europie, które są w poszczególnych krajach, do których to e, krajów chcielibyśmy sprzedawać nasz produkt i tam ta zgodność z przepisami jest jakby podstawowym wymaganiem, które mm, będziemy musieli spełnić, by móc tam y, nasz produkt sprzedawać. Kolejnym takim elementem jest cyberbezpieczeństwo, ponieważ my przetwarzamy i gromadzimy bardzo dużą ilość danych i my mamy wielu użytkowników i to są ich dane. Także dla nas priorytetem jest zagwarantowanie, zapewnienie bezpiecze- bezpieczeństwa i odporności na cyberataki dla tej infrastruktury naszej cyfrowej, którą posiadamy.
Zaprojektowanie rozwiązania to jedno, drugie korzystanie z niego. Czy Izydor jest urządzeniem przyjaznym dla użytkownika? Czy wymagane są jakieś specjalne umiejętności czy kwalifikacje do tego, żeby, żeby z niego korzystać?
W naszym rozwiązaniu od początku, gdy go projektowaliśmy, mieliśmy na uwadze to, że użytkownikiem końcowym będzie rolnik. I sam ze swojego doświadczenia, ze znajomości e, tak tego rynku, wiem, że to, był, to jest kluczowe. I tak projektowaliśmy Izydora, by rolnik nie musiał być specjalistą od A I, specjalistą od robotów. Jest y, przyjazny interfejs, intuicyjny, który pomaga y, rolnikowi krok po kroku wykonać y, te poszczególne etapy, które są konieczne, a raport, który ostatecznie przychodzi, otrzymuje rolnik y, z wykonanej pracy przez ten pojazd, jest też również takim zestawieniem, który jest y, przyjazny, czytelny, zrozumiały. Także tutaj jest to dla nas bardzo ważna y, rzecz, to dopasowanie i, i uproszczenie maksymalne, mimo że pojazd jest maksymalnie, znaczy intensywnie naszpikowany elektroniką. To nie przeszkadza temu, by w sposób łatwy, uproszczony móc z niego korzystać.
A jak oceniłbyś gotowość rynku i rolników do korzystania z takich autonomicznych technologii?
Mhm. Spotykamy się z reakcją różną. Jest też dużo reakcji sceptycznych.
E, To wynika z tego, to jest zrozumiałe, to wynika z tego, że to jest nowość, to jest y, jeszcze nieznane rozwiązanie. E, Jeżeli prezentujemy korzyści, które płyną z użytkowania tego rozwiązania, to ten sceptycyzm mija, to przekonanie e, jest y, coraz większe do tego, by użytkować. Y, Spotkamy się też z tymi właśnie barierami ym, typu właśnie y, znajomość tej technologii, sposób jej użytkowania jest naturalnie przychodzi łatwiej młodym rolnikom, ale jeżeli ten, te korzyści są znane już y, rolnikom, również starszym, oni również się do tego przekonują.
Na koniec pytanie, które musi paść w cyklu W polu Innowacji. Czym dla Ribes Technologies jest innowacja, skoro autonomicznego robota już macie?
Innowacja to jest dla nas ciągłe doskonalenie, poprawianie, optymalizowanie, wz- poprawianie efektywności, ym, praca nad tym, co już jest, bo Izydor to jest dopiero jakby pierwszy krok, który poczyniliśmy i to jest początek naszej podróży. E, Także tutaj y, dążenie do tego, by, mm, by funkcjonalność, by szerokość zastosowania, jaką w tej chwili oferujemy, była jeszcze większa, by była jeszcze e, ten pakiet usług e, szerszy. To jest to, nad czym pracujemy i to jest dla nas innowacja i chcemy być częścią tego mm, rynku, tego procesu, który się dzieje, dotyczącego e, przejścia rolnictwa na rolnictwo innowacyjne, nowoczesne, docelowo autonomiczne i bycie znaczącym elementem tego cyklu produkcji żywności i całego bezpieczeństwa żywnościowego. To jest nasza pasja i nasza wizja.
Dziękuję, że podzieliłeś się z nami waszym doświadczeniem. Na dziś to wszystko. Jak zawsze zapraszam Was do zostawiania komentarzy pod postem i subskrybowania naszego kanału na YouTubie. Dajcie też znać, o jakich innych technologiach chcielibyście usłyszeć w kanale W polu Innowacji. Do zobaczenia!